Słowo Boże mówi, że Bóg jest miłością. On jest miłością. Kiedybyśmy nawet chcieli powiedzieć, że Bóg ma miłość, to jest niewłaściwe słowo, że Bóg ma miłość. Bóg jest źródłem miłości. Wszelka miłość pochodzi od Niego. I my możemy doświadczać tej miłości. Myślę, że ważną rzeczą jest, żebyśmy zrozumieli, że Bóg jest duchem. Bóg jest duchem. I Bóg stworzył nas, ludzi, człowieka, jako ducha, duszę i ciało. I my, ludzie, możemy spotykać się z Bogiem. Fizycznie bierzesz swoje ciało, podejmujesz decyzję, że idziesz czytać słowo, że idziesz się modlić. Fizycznie podejmujesz decyzję, natomiast spotykasz się z Bogiem w duchu. Łączysz się z Nim w duchu. Zaczynasz Go widzieć oczami twojego wewnętrznego człowieka. Fizycznie możesz widzieć pomieszczenie, pokój. Jak jesteś w pokoju, modlisz się czy czytasz słowo, ale w wewnętrznym człowieku, twoim duchowym człowiekiem, łączysz się z Nim. Widzisz, jak cenny jesteś. Duchowymi zmysłami, które są w twoim duchu, słyszysz, co Pan mówi do ciebie. Czasem może to być, że będziesz słyszał to fizycznie, ale w większości słyszymy to uszami naszego ducha, wewnętrznego człowieka. Bóg powołał nas do społeczności z Nim, do więzi, do relacji. I Bóg jest miłością. I kiedy się spotykamy z Bogiem, łączysz się z prawdziwą miłością. Ta miłość przenika cię. Otwierasz się i ta miłość wypełnia twoje życie. Nasiąkasz Bożą obecnością, Bożą miłością. I kiedy jesteś w społeczności z Nim, to przemienia ciebie jako człowieka od środka. Boża obecność i Boże Słowo przemienia nasz charakter, że stajesz się zupełnie innym człowiekiem, że zaczynasz myśleć tak, jak myśli Bóg, kiedy przyjmujesz Jego Słowo do swojego serca, kiedy przyjmujesz Go poprzez wiarę, kiedy wypowiadasz to Słowo, że ono jest prawdą do ciebie, to ta prawda uwalnia twoje myślenie.
Kiedy jest niewłaściwe myślenie, demoniczne myślenie, nieboże myślenie, to ta prawda przynosi ci wolność. Ona przemienia twój umysł. Prawda Bożego Słowa. Ale to się dzieje właśnie, kiedy spotykamy się z Bogiem. Kiedy On mówi do nas, do naszego ducha. Kiedy widzisz, rozumiesz tą prawdę oczami swojego ducha, swojego serca. Już to kiedyś mówiłem. Kiedy przychodzi Boże Słowo do ciebie, ono przychodzi wraz z wiarą. Jesteś pewny, że przyszło Boże objawienie do twojego życia i właśnie w to przemienia ciebie. Przemienia twoją duszę, twoje myślenie. I kiedy twoje myślenie i moje myślenie się przemienia, to zmienia się całe moje życie. Nie tak jak za pstryknięciem palca wszystko od razu jest zmienione, ale zaczyna zmieniać się twoje życie. Zaczynasz inaczej myśleć, inaczej mówić, inaczej żyć. Zaczynasz wierzyć w właściwe rzeczy. Zaczynasz właściwie funkcjonować. I to jest prawda. Pan Jezus powiedział, że poznacie prawdę, czyli poznacie mnie, poznacie Jezusa i ta prawda was wyzwoli. Kiedy przychodzi to żywe Słowo, to nie dzieje się nic innego, jak tylko to, że Jezus przychodzi, że Go poznajesz takim, jakim On jest. On jest żywym Słowem. I On zaczyna być coraz bardziej ukształtowany w tobie. Widzisz Go coraz lepiej. Widzisz Go duchowymi zmysłami. Już nie musisz polegać tylko na tym, co inni mówią. Mówię tylko na tym, bo czasem są ludzie, którzy polegają tylko na tym, co mówią inni, bo sami nie mają żadnego doświadczenia z Bogiem. Ale wierzę, że Bóg mówi, że nie chce, aby tak było, że każde Jego dziecko, każdy syn i córka, Bóg pragnie, aby miało z Nim więź, relację, poznawało Go, doświadczało Jego miłości. I kiedy ty i ja, kiedy mamy więź z Nim, kiedy jesteśmy w relacji z Nim, to w tobie uwalniane są Boże pragnienia. Pragniesz służyć Mu, pragniesz dzielić się Bożym Słowem, pragniesz dzielić się tym, co doświadczasz z Nim, co jest żywe w tobie każdego dnia.
I kiedy dzielisz się tym, co doświadczasz z Bogiem, to właśnie w tym jest życie i w tym jest moc. My byśmy czasem chcieli, i tak wielokrotnie się dzieje, żeby dzielić się z innymi czymś, co znamy ze słyszenia. Nie doświadczamy tego i w tym nie ma mocy. Moc jest w tym, co ciebie przemieni. Kiedy doświadczasz żywego słowa, kiedy doświadczasz bliskości z Bogiem i dzielisz się tym świadectwem z innymi, to w nim będzie moc. I ludzie doświadczą, bo kiedy w tym jest moc, to też jest Boże światło. I ludzie zobaczą drogę. Ludziom otwierają się oczy, zaczynają właściwie rozumieć i widzieć i doświadczają wolności i zwycięstwa, takiego przełomu w swoim życiu. I to jest różnica między tym, kiedy sobie coś poczytam, kiedy się pomodlę, a między tym, kiedy studiuję Słowo z Duchem Świętym i kiedy pragnę spotkać się z Bogiem i mam z Nim społeczność właśnie w duchu. To też nie jest nic innego, jak tylko, bo czasem ktoś może zadać pytanie, ale jak to zrobić? To jest proste. Otwierasz swoje serce i oczekujesz, że Bóg będzie dotykał ciebie dziś. Otwierasz swoje serce przed Nim. I Biblia mówi, że On zna nasze serca. Bóg wie, kiedy jesteś otwarty. On wie. I kiedy nasze serca są otwarte, On przychodzi, bo widzi, że pragniesz, że jesteś oczekujący. I On chce cię uczyć wtedy. I On cię uczy. I On do ciebie mówi. I odczuwasz Jego obecność. I tak jak mówię, i przychodzi wiara, i zaczynasz Mu ufać, zaczynasz Mu wierzyć, zaczynasz polegać na Nim, zaczynasz powierzać Mu każdy swój dzień. Rano powierzasz Mu cały dzień. Kiedy jesteś w pracy, dziękujesz Mu i uwielbiasz Go. I to wcale nie znaczy, że nie możesz skupiać się na pracy. Po prostu ty jesteś świadom, że Pan jest z tobą. I mówisz Mu: Panie, dziękuję Ci, że jesteś. I jesteś w obecności Pana. Mówię tu o żywej relacji, do której jesteśmy powołani.
I czasem sobie myślimy, to co ja mam na głowie stanąć, żeby doświadczyć Bożej obecności? Nie. Potrzebujesz tylko otworzyć swoje serce przed Nim. Powiedzieć: Panie, oto jestem. Panie, chcę z Tobą się spotkać. Chcę, Panie, poznać Cię lepiej. Mów do mojego serca. I On mówi. I Ty zaczynasz żyć. A jak zaczynasz żyć, to zaczynasz być, zaczynasz świecić. Ty tego możesz nie widzieć, ale inni będą doświadczać tego światła, które jest w Tobie. Bożej chwały i Bożej obecności i Bożej miłości. Przeczytam pewien fragment, który przyszedł mi wczoraj, podczas jak żeśmy się tu modlili. List do Hebrajczyków, 12 rozdział. Może przeczytam to od pierwszego wersetu, ale głównie doszedł do mnie wczoraj właśnie werset 4, ale przeczytam to od pierwszego. 12 od 1. Przeto i my, mając około siebie tak wielki obłok świadków, złożywszy z siebie wszelki ciężar i grzech, który nas usidla, biegnijmy wytrwale w wyścigu, który jest przed nami. Patrząc na Jezusa, sprawcę i dokończyciela wiary, który zamiast doznać należytej mu radości, wycierpiał krzyż, nie bacząc na jego hańbę. I usiadł na prawicy tronu Bożego. Przeto pomyślcie o tym, który od grzeszników zniósł tak wielkie sprzeciwy wobec siebie, abyście nie upadali na duchu utrudzeni. Wy, teraz ten czwarty werset, wy nie opieraliście się jeszcze aż do krwi w walce przeciwko grzechowi. Wy nie opieraliście się jeszcze aż do krwi w walce przeciwko grzechowi. Wierzę, że Pan mówi do nas, że każdy z nas podejmuje decyzję i wielokrotnie wolność i zwycięstwo do życia człowieka przychodzi poprzez pewną walkę, którą musisz stoczyć. Tu jest napisane, że jeszcze nie oparliście się aż do krwi. Ale wierzę, że po to, aby doświadczyć wolności, przełomu i zwycięstwa, to potrzebujemy podjąć decyzję i stoczyć czasem bój o wolność w naszym życiu. Kiedy przychodzą pokusy, kiedy przychodzą różne zwątpienia, depresja, lub różne duchy demoniczne. Potrzebujesz podjąć decyzję. Potrzebujesz stanąć na prawdzie. Potrzebujesz uwolnić słowo prawdy, czyli wypowiedzieć go swoimi ustami. Kim jesteś w Chrystusie, do czego Bóg cię powołał, stworzył. Wypowiedzieć, że kłamstwo nie ma mocy nad tobą. Czasem potrzebujesz związywać duchy demoniczne, które przychodzą, aby cię zniszczyć. Potrzebujesz użyć autorytetu i czasem po prostu nie czujesz się w ogóle mocny, aby dać odpór tym niewłaściwym rzeczom. Ale wierzę, że Słowo Boże mówi, że potrzebujemy oprzeć się nawet aż do krwi, aż do bólu. Będziesz myślał, że się nic nie dzieje i nie ma żadnej zmiany, ale Bóg mówi, abyś nie rezygnował, abyś uwierzył w prawdę, to co mówi Boże Słowo. Diabeł przyszedł do Jezusa, aby go kusić, przyszedł z kłamstwami i Pan Jezus powiedział, napisano. My potrzebujemy wiedzieć, co napisano. Czasem jesteś zniechęcony, masz dość wszystkiego. Bóg mówi, że potrzebujesz powstać. Wbrew temu, co czujesz, powstać w wierze i dać odpór. Nawet jak czujesz ból, dyskomfort w swoim ciele, wszystko ci mówi, że już nie jesteś w stanie. Wierzę, że Bóg nas zachęca, abyśmy podjęli walkę o wolność i o zwycięstwo. Najtrwalsza wolność i zwycięstwo przychodzi wtedy, kiedy toczysz walkę w Boży sposób i zdobywasz ziemię, że tak powiem, tą ziemię obiecaną. Czyli jak brak ci pokoju, kiedy walczysz o ten pokój i przyjmiesz go, złamiesz kłamstwo, odrzucisz kłamstwo i przyjmiesz tą wolność, to ten pokój, radość, to to jest najbardziej trwałe. Dlatego, że wiesz, w jaki sposób to przyjąłeś, co musiałeś zrobić, aby wziąć to, co Bóg ma dla ciebie i potem tego nie stracisz. Jeżeli inni się o ciebie modlą, nieraz może to być trwałe, a nieraz możesz to stracić. Nie wiedząc, nie poświęcając jakby Nie poświęcając się jakby tej walce, aby po prostu odnieść to zwycięstwo. Tak tym chciałem się podzielić, abyśmy mieli świadomość, że potrzebujemy nieraz podjąć walkę, sprzeciwić się grzechowi, że tak powiem, tak mówi Słowo Boże, aż do krwi, aż do bólu. Dajesz wszystko z siebie, aby być wolny, aby przyjąć to zwycięstwo, które Chrystus nam przyniósł. My czasem myślimy, że to z nieba zstępuje, że to po prostu spadnie jak prezent tak na ciebie i jesteś jak za pstryknięciem palca od razu wolny. Nie. O to nieraz trzeba powalczyć i to przyjąć. Inni mogą ci w tym pomóc, mogą ci usłużyć, ale ty musisz podjąć decyzję, aby walczyć o wiarę, o wolność, o zwycięstwo, o przełom.